Cześć. Wszyscy odczuwamy otaczającą nas drożyznę, jednak najbardziej zdrożała energia elektryczna i opał. Niestety koszty ogrzewania domów i koszty energii elektrycznej są jednymi z największych obciążeń domowych budżetów. Dziś dowiemy się, dlaczego ceny energii cieplnej i elektrycznej poszybowały do góry, jakie są rokowania na przyszłość, które paliwa będą najbardziej drożeć i jak się zabezpieczyć przed wysokimi cenami prądu i ogrzewania. Powiem też, jaka jest różnica w cenie gazu amerykańskiego i rosyjskiego sprzedawanego na europejskiej giełdzie. Będziecie zaskoczeni, oglądajcie do końca. No i na początku proszę Was też o lajka, subskrypcję kanału, a zwłaszcza o komentarze. Napiszcie mi, co Wy o tym wszystkim sądzicie, jakie jest Wasze zdanie na ten temat. Wpłynie to pozytywnie na pozycjonowanie filmu, a Wy dzięki temu zyskacie powiadomienia o nowych, ciekawych filmach na moim kanale. Dziękuję. Obecnie żyjemy w gospodarce rynkowej i do tego globalnej. To znów powoduje, że na ceny w Polsce mogą mieć wpływ zdarzenia, które mają miejsce setki, a nawet tysiące kilometrów od naszych granic. Głównym czynnikiem wzrostu cen wszelkich nośników energii i surowców jest przebudzenie się światowej gospodarki po covidowym zastoju. Na domiar złego w Europie mamy splot niekorzystnych zdarzeń. We Francji awaryjnie wyłączono kilka bloków elektrowni atomowych, w Niemczech brakuje gazu, w Wielkiej Brytanii wiatru, a w Polsce węgla. I to tak bardzo, że elektrownie ograniczają już produkcję. Jednak najgorsze przed nami, ponieważ czeka nas wyłączenie elektrowni atomowych w Niemczech. Kolejnym ważnym powodem wzrostu cen jest wybudowany przez Rosję gazociąg Nord Stream 2 i chęć jego szybkiego uruchomienia pomimo nieuzyskania certyfikatów. W tym celu Rosjanie doprowadzili do minimalnych stanów w swych europejskich magazynach, a dodatkowo przesyłają przez istniejące gazociągi tylko minimalne zakontraktowane ilości gazu. Przesył gazu z Rosji przez Polskę rurociągiem jamalskim został całkowicie wstrzymany. Presja nadchodzącej zimy i brak energii elektrycznej musi zmusić Niemcy do umożliwienia Gazpromowi tłoczenia gazu przez Nord Stream 2. Z powodu bardzo wysokich cen gazu Niemcy i kilka innych krajów uruchomiło wcześniej wyłączone elektrownie na węgiel kamienny, co doprowadziło do wzrostu ceny z niecałych $50 do około $200 za tonę węgla. W Polsce brakuje węgla. Wiele elektrowni w Polsce poinformowało Urząd Regulacji Energetyki, że ich zapasy węgla spadły poniżej poziomu obowiązkowego. Elektrownia w Kozienicach i Dolna Odra zmniejszyły generację prądu. Braki węgla to efekt niespodziewanie wysokiego zapotrzebowania na energię z polskich elektrowni. Polskie elektrownie od stycznia do listopada wyprodukowały aż o 31% energii więcej niż przed rokiem, spalając o kilka milionów ton węgla więcej.
Ten wzrost w większości powodowany jest eksportem energii za granicę, gdzie od kilku miesięcy ceny prądu są znacznie wyższe niż w Polsce. Zapasy węgla z poprzednich lat szybko się rozeszły. W Niemczech uruchomiono rezerwowe elektrownie węglowe, co w konsekwencji spowodowało duży wzrost cen węgla na europejskich giełdach. Kłopoty ma też Francja, która jest największym europejskim eksporterem prądu. Francuzi opierają swoją energetykę na atomie. W wielu elektrowniach trwają remonty. Niestety w dwóch remontowanych blokach wykryto usterki, które wydłużyły ich remonty i wymusiły zatrzymanie ze względów bezpieczeństwa dwóch kolejnych reaktorów o tej samej konstrukcji. Tymczasem w styczniu Niemcy, zgodnie z planem sprzed dekady, wyłączą kolejne 3 z 6 jeszcze działających reaktorów atomowych. Atom w Niemczech mają zastąpić elektrownie gazowe. Jednak magazyny gazu już mają bardzo niskie stany, o co zadbali Rosjanie, przesyłając minimalne zakontraktowane ilości gazu. Rosja presją na Niemcy chce wymusić uruchomienie gazociągu Nord Stream 2. Ulgi nie przyniósł niestety wiatr, który tradycyjnie pomagał obniżyć zimowe ceny energii elektrycznej na europejskich giełdach. Największy operator morskich farm wiatrowych w Europie poinformował, że średnia prędkość wiatru spadła o 1 metr na sekundę, co spowodowało spadek produkcji energii od 27 do nawet 35%. Jednak w czasach globalizacji sytuacja może być bardzo zmienna. W Chinach nagle spadł popyt na gaz. Amerykańscy operatorzy tankowców postanowili skierować 15 gazowców z gazem LNG do europejskich portów oraz zawrócić kolejne 10 już płynących do Azji, także do Europy. Ruch ten spowodował gwałtowny spadek cen gazu na europejskich giełdach towarowych o kilkadziesiąt procent. Jednak sytuacja szybko może wrócić do poprzednich wysokich cen, wystarczy, że z Azji znów spłyną zamówienia. Dzisiaj gaz amerykański jest bardzo tani w porównaniu z cenami w Europie i w Azji. W USA gaz jest niewiele droższy niż był rok temu. No i w Ameryce gaz jest dziesięciokrotnie tańszy niż na giełdzie w Rotterdamie. Rekordowe różnice to nawet trzynastokrotność cen z USA. Polskie kontrakty jeszcze nie ruszyły, więc nie korzystamy na razie z taniego gazu. Obecnie na jednym frachcie USA-Europa spedytorzy zarabiają od 120 do nawet 150 milionów dolarów. Jak się bronić przed drogą energią elektryczną? Najlepszym rozwiązaniem jest montaż modułów fotowoltaicznych. Nawet jeżeli nie zdążysz oddać pierwszej energii do końca marca 2022 roku, to i tak to będzie opłacalna inwestycja dająca około 10% zwrotu. Więcej o tym mówię w filmie Fotowoltaika, nowe zasady, co zrobić, aby się opłacało. Dzięki wirtualnemu prosumentowi z fotowoltaiki będą mogli też skorzystać mieszkańcy bloków i domów wielorodzinnych. Jakie są trendy na paliwa do kotłów, które paliwa będą drożeć w przyszłości? Jest to moja subiektywna opinia. Drewno będzie nadal najtańszym opałem, a jego ceny nie powinny rosnąć znacznie szybciej niż inflacja.
Pellet najprawdopodobniej będzie drożał bardziej niż drewno i węgiel. Powodem będzie rosnący popyt. Dużo osób zmienia kotły do tej pory używające miału i węgla na pellet. Kolejny powód to brak odpowiedniej jakości surowca do produkcji. Kolejny powód to planowane wprowadzenie rygorystycznych przepisów dotyczących jakości peletu. Już obecnie wiele firm do peletu dodaje nawet 20% trujących odpadów. Ceny różnych odmian węgla będą stabilne, a nawet mogą w przyszłym roku spaść. Popyt na węgiel będzie malał. Już za 8 lat na większości terytorium Polski ogrzewanie domu węglem będzie nielegalne. Gaz będzie drożał. Od początku stycznia o 54%, ale to dopiero rozgrzewka. Na drugą połowę roku zapowiadana jest jeszcze większa podwyżka. Na koniec roku 2021 użytkownicy prywatni płacili za gaz jedynie 30% ceny rynkowej. Zaś rok wcześniej, zanim gaz na świecie gwałtownie podrożał, było to około 50% ceny rynkowej. Zgodnie z ustawą ceny gazu dla gospodarstw domowych zostaną uwolnione od początku 2024 roku. Jeżeli więc ceny na świecie w 2024 roku będą takie jak dziś, to cena dla klientów indywidualnych podskoczy o około 300%. Ceny prądu przez najbliższe 10 lat pójdą w górę. Różnica pomiędzy taryfą dzienną a nocną będzie coraz mniejsza. Na wzrost cen wpływ w największej mierze będą miały drożejące uprawnienia do emisji dwutlenku węgla. W samym tylko 2021 roku polski rząd zyskał na sprzedaży uprawnień około 25 miliardów złotych, które teoretycznie powinien zainwestować w zieloną transformację. Na wyrównanie stawek dziennych i nocnych wpłynie rozwój fotowoltaiki, która produkuje prąd tylko w dzień, zaś nocą nadwyżki prądu skonsumują samochody elektryczne. O tym, jak ogrzewać dom i nie martwić się zmiennością cen i różnymi zakazami z uchwał antysmogowych, mówię w innych moich filmach. Tam też porównuję koszty ogrzewania różnymi paliwami. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Napiszcie mi, co Wy sądzicie o tych podwyżkach. Powiedzcie mi też. Także do następnego razu. Cześć. W przyszłości najbardziej opłacalne, które stanieją.